Dzień dobry w tę jakże piękną niedzielę, w ten jakże piękny wieczorny... Wieczorny co? Wieczorny wieczór, to chciałem powiedzieć, ale się powstrzymałem. Cześć mechani, witajcie wszyscy przeserdecznie w kolejnych Heroesach piątych. Mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli za to, że tak, a nie inaczej zakończyliśmy sobie poprzedni odcinek. Zaraz przejdziemy do tego, ale jeszcze raz sobie troszeczkę poagituję, bo mamy niedzielę 15 października, więc obywatelu jeden z drugim i obywatelko, idź na wybory. Jeśli jeszcze nie byłeś, to sądzę, że jeszcze lokale wyborcze są otwarte. Jak wychodzi ten odcinek o godzinie 19, to jeszcze lokale wyborcze powinny być otwarte, więc ruszaj dupę w troki i zapieprzaj zagłosować na kogoś tam, kogo chcesz, na kogo chcesz zagłosować. Mam nadzieję, że to zrobisz. Jak to zrobiłeś, albo jak to zrobisz, to pochwal się w komentarzu, zostaw łapkę w górę i powiedz, że tak, poszedłem, Biszop, dzięki tobie, zajebiście. Nikt tego nie zrobi, ale jeśli jednak ktoś, to będzie mi niezmiernie miło, bo to jest ważna rzecz, słuchajcie, bo to jest ważna rzecz, a równie ważną rzeczą jak to, kto będzie rządził przez następne 4 czy 5 lat, nieważne. Rzeczą wagi państwowej jest to, że musimy się tutaj obronić przed tym sukinsynem, więc oddajemy Turkę i trzymamy kciuki za to, że zaatakuje nasz zamek, bo jeśli nas zaatakuje, to mamy wybroniony zamek na totalnym luzie. Kurwa, Sinitar, przestań mi rodzinę prześladować. Chciałbym w spokoju dorosnąć. No nie atakujesz mnie? Dobrze. Dobrze. W takim razie rozprawimy się z tobą w polu. Tu i teraz. Na drodze między lasem a jeziorem. Między oboma zamkami. Bitwa na łuku. Można rzec, że na łuku kurskim nawet. Idziemy cię zabić i tyle w temacie. Już koniec tych pompatycznych przemów. Za dużo i tak ostatnio mam pompatycznych przemów. No i zajebiście ucieka. Więc w sumie nie tak zajebiście. Ale zawalczmy. Zawalczmy, zawalczmy, zawalczmy. Cóż, on i tak nam będzie w stanie przeciąć całą mapę. W gruncie rzeczy ja nie wiem, czy bym nie chciał paru jednostek wystawić do pierwszej linii. W ten sposób? Spróbujmy. W ten sposób? <laughs> Może być w ten sposób. Zabij go. Ty mi się wbijesz w smoka, w rusałkę. Okej, nie widziałem, że możesz się w nią wbić. No dobra, to już mamy tutaj mięso armatnie, nie? Jakim jest rusałka, bez wątpienia. Wbijaj tam. Cud miód. Smoczek nam tutaj nie wleci, to jest ważne. Złejtuj. Dobra, zatruwasz mi chłopa. Szkoda, ale trudno. Spowolnienie na niego. No mogłeś wybrać lepszy cel, jeśli mam być szczery. Mogłeś wybrać dużo lepszy cel. Co ten Sinitar tutaj nam może jeszcze zrobić? Co? My możemy ci na pewno błyskawicą tutaj pierdolnąć. 32. No to zdecydowanie więcej już bijemy z łapy. Bij w cipy.
36. Fantastycznie. Uciekasz? Walczysz. Cieszy mnie to. Odbicie pocisku na hydrę na niewiele się tu raczej zda, jeśli mam być szczery. Podejdź o jeden. Jeszcze moralki siadły, to jest zajebiście. Zwejtuj. Wiem, że może i powinienem, ale powinienem atakować, ale dobra, rzućmy grupowe przyspieszenie. Fantastycznie. Dobra, Minosiek tutaj. Nie zablokował jej, co ciekawe. Wlatuj. A i liczyłem na szczęście, jeśli mam być szczery. 113 punktów obrażeń. Wow. Wow, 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 wow. Ładnie. Walnij je jeszcze czarem. Chyba mi zabije smoka, nie? A, w nimfę wolała się wbić. No to git, w rusałkę. I jeszcze no tutaj stanęła, jak cudownie, nie? Ale wbij się najpierw tutaj. Ona będzie dla nas mniejszym zagrożeniem, zdecydowanie niż te minośki. Dobra, cudownie. Rozbijaj go. Cudownie. Mamy 200 strzelca, słuchajcie, to jest naprawdę mega, mega moc. I ucieka. No i dostał straty, wydaje mi się, że dużo, dużo większe niż wcześniej. Wichura nam jest potrzebna. Weźmy na razie ekspercką logistykę. I to jest też dobra rzecz, że ją będziemy mieć. No i chodź tutaj, panie sanitarze. Chodź tu, chodź tu. Ty, Pipko, odbijaj kopalnię. A ty co? Ty chyba wracasz i będziesz tutaj próbowała podciągnąć obronę, nie? Na tym kierunku. Podejdź tutaj, zgarniesz armię stąd, bo tutaj Osir zaraz dorzuci resztę armii. Dawaj to, dawaj to. Mamy 16 kloca. Ja bym chciał na pewno w was, na pewno w was, na pewno w was ilu wlezie, w was ile wlezie. Zaczekajmy turkę może. Będziemy mieli trochę więcej cashu. Będzie nas stać na trochę więcej rzeczy. Okej. Osir, dropuj się. Zajebiście, oddajmy turkę. No dobra, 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 dobra. Jakoś to wygląda, jakoś to idzie. Coś się tu dzieje, idzie w naszym kierunku i to jest mega wpyte dla mnie. O tych 200 strzelców tutaj robi mega, mega robotę, nie? Musimy koniecznie znaleźć łuk. Słuchajcie, musimy koniecznie znaleźć łuk, żeby móc naparzać tych gnoi na prostej strzałce na całym dystansie. Ucieka. Dobra, to nawet nie będę starał się go atakować bardziej. Skoro jesteśmy w stanie sobie już z wami w ten sposób poradzić, wbijmy się tam na dół. Wbijmy się i zacznijmy robić rozpierdol, nie? Dobra, 6 ruchałek, niech będzie. Niech będzie. Dobra, z tą armią wycofuj się tutaj. Masz sporo i tak. Aj, ale ja chciałem podejść jeszcze... Dobra, nie dajmy mu odetchnąć. Rozbiliśmy mu dwie armie, jeden bohater uciekł. Czy ja mogę go sobie zrekrutować? Oboj bohaterowie w sumie uciekli, nie? No ale żadnego nie mogę rekrutować. Ja nie wiem do końca, jak to działa też. Ta mechanika rekrutowania z karczmy tych, którzy uciekli. On ma chyba pierwszeństwo do wykupienia go, nie? Chyba tak jest. Zamieńmy się. Oddaj mu wszystko, co masz. No właśnie, bo on tutaj jeszcze dużo posiłków w ten sposób dostaje. No i Osir, jeszcze raz wracasz tutaj. Ty będziesz miał karkołomną misję, bardzo karkołomną misję do robienia takich rzeczy, no ale trudno. Ktoś musi, nie?
Ktoś musi. A Tiru, zejdź pod ziemię i poszukaj tam czegoś. Nie wiem, pieniędzy, złota, szczęścia, kobiety, miłości, czegokolwiek. Jak coś znajdziesz, to będzie po prostu fajnie i tyle. Wbijaj. No i dzień dobry. Tu już widzę jakąś kopalnię. Nieprzejętą przez niego. Okej, opuszczoną kopalnię, co ciekawe, sobie odpuścił. Dzień dobry, złoto, klejnot, no i tak git. To będzie troszkę cięższe, ale na szczęście się sobie poradziliśmy. No i mamy wampiryzm, którego niestety tak de facto nie mamy. Mamy nowy też tydzień. No implozję też mamy, ale my się implozji nie nauczymy póki co. Aczkolwiek przypominam, że mamy wziętą magię zniszczenia. A to oznacza, że moi milusińscy będziemy mieć również szansę na nauczenie się tej implozji, tak de facto, bo będziemy mogli przecież sobie na totalnym luzaczku, słuchajcie, będziemy sobie mogli wziąć tego eksperta gdzieś tam dostać, nie? Dostaliśmy teraz też trochę chyba, tak, dostaliśmy trochę dobrych rzeczy tutaj. Ulepsz to już, miejmy to za sobą wreszcie, bo cały czas mi ich brakowało ulepszonych. Oddajmy turkę, no i eksplorujmy tutaj te podziemia teraz, nie? Skoro to było nieprzejęte i nieoczyszczone, to zgaduję, że będzie gdzieś tam na dole, bardziej na południu. No ale już poszliśmy górą, to idźmy cały czas górą. Kwestia jest tylko taka, że jeśli nam gdzieś tutaj jednak wyjdzie ten jego bohater, to będziemy musieli się wybronić, bo nie będziemy w stanie tak szybko wrócić tam na górę do nas, nie? Dobra, no to jest trochę rzeczy. Może byście się przyłączyli? Nie, ale walka z wami też widzę, że nie należała do najcięższych i to jest mega dobre. Zwiększamy sobie zasięg ruchu, to też jest spoko. Z wami również możemy zawalczyć. Już na ten moment ta armia, ta ilość strzelca, przede wszystkim ta ilość strzelca nie stanowi żadnego problemu z jakąkolwiek tak naprawdę armią tutaj na mapie bitewnej, więc jest totalny luzik w ten sposób, jak najbardziej. No dawaj was ilu wlezie. Na razie nie musimy przeprowadzać jakoś mega pilnie rekrutacji, więc też spokojnie. Spokojnie z tymi rzeczami. Trzeba jeszcze górę wyczyścić, ale najpierw, słuchajcie, chcę chociaż mieć pogląd tam w podziemiach, co się dzieje, żeby móc sobie na spokojnie właśnie tej górę czyścić, nie? Bo chcę, żeby ten Tirów bił tutaj tę specjałkę, nie? Chcę, żeby Tirów bił ulta. Już możemy sobie chyba zaprzestać. Wyszliśmy z tego jednego kryzysu paliwowego, powiedzmy. Wyszliśmy z jednego kryzysu, więc na razie możemy sobie zaprzestać przekładania expa ponad, wiecie, przekładania expa ponad złoto. Znaczy inaczej, przekładania złota ponad exp ze skrzynek, więc na razie sobie będziemy brać wszystko to, co w skrzynkach jest, jeśli chodzi o złoto, to będziemy brać, nie? Zabij go już, mam nadzieję, że go zabijesz. Że to nie będzie pudełko, cudownie, zabiłeś. No i to jest kurde dobre, nie? Nie, nie, nie.
A bo ja nie mam teraz ruchałek moich. Ajajajajaj. Faktycznie. Trzeba będzie sobie je uzupełnić. No ale one zawsze szybko umierały, nie? No bo to jednak słaba jednostka. W sensie ja lubię rusałki, są mobilne, są dość szybkie, potrafią uderzyć, naprawdę ładnie potrafią uderzyć, nie mają kontrataku, więc jak najbardziej jest to wpyte, nie? Ale to nie jest to, nie? Okej, jesteśmy przy tym drugim wyjściu. No to nawet wpyte. No to już mamy oba odkryte. No czyli jakby tym bardziej nas to przekonuje, ujnie. Tym bardziej nas to przekonuje do tego, że musimy iść tam na dół. Ilu was jest? Nie aż tak wielu, jak mogłoby się wydawać, żebyśmy stracili smoka, proszę pana. Biego tu. Cudownie, ty to 19 ściągasz. 4000 obrażeń. No co to dla niego, nie? 4 koła obrażeń, wow. Wow. 250 strzelców. Skąd ja ich w ogóle tyle mam? Ja nawet nie wiem. Nachomikowałem ich, nie? Jeb, a będziemy mieć ich jeszcze więcej. Tyle chcę wam powiedzieć, no. Tyle chcę wam, moi drodzy, powiedzieć. Okej, kolejne 4 koła expa. Topór Władcy Gór, niech będzie. Tutaj widzę kolejne jakieś przejście tam na dół. No dobra. Tutaj będziesz miał mocniejszą armię, więc może tutaj nie ściągajmy karawan, a ściągnijmy sobie tutaj. No patrzcie, ile tutaj jest tych dobroci dla mnie. Ile tutaj tego jest. Szkoda, że nie mam tyle pieniędzy na to. Ale na spokojnie. Na spokojnie z takimi rzeczami. Widzę, że póki co ataki przeciwnika się uspokoiły. Przynajmniej na razie. Nie wychodzi do mnie. Mogę to uznać za swego rodzaju sukces. Nie? Chyba tak. Chyba mogę. Dobra. Czerwonka. No niebieskiego już nie ma na szczęście, więc te turki też nieco szybciej idą. No ale widzicie i tak, że jest to dość ociężałe. Dobra. Płyń tam, Osirze. Ty się wycofujesz, to jest znana taktyka. Byłeś tu? Nie byłeś. Weź sobie te moralki do następnej bitwy. Okej, bo tutaj nie ma przejścia. To jest tylko takie przejście, tak? A dokąd ono prowadzi? Okej, czerwony garnizon. Musimy walczyć. No to zawalczmy. Nic nie wymyślę. Mogę zrobić tylko tak. Smoka mi raczej nie ubije, nie? No właśnie. I to też jest git. 40... No, dużo większe obrażenia. Ale go ściągnie nasz łucznik, więc bij w cipy. Bo tutaj mam pełną szansę na pełną szansę. No tutaj mam po prostu pewność, że go ściągnie, nie?
Mhm. Daj mi grupowe przyspieszenie. Super. Tak na niewiele mi się to zda. 105 obrażeń, dobra, ona mi też już tutaj nie zada na tyle obrażeń, ile by chciała. Zwejtuj, wbij się w niego. O, jak mi przykro. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Schowaj się tam z tyłu. Tutaj. Cudnie. Zabij. Nie wiem, czy ona ma te kwasowe coś gówno. Nie, ona nie ma tego kwasowego coś gówna i to jest dobre. Tutaj, no i tutaj. Chyba już dobijamy, nie? Cudownie. Łatwy garnizon, szybki do porobienia. 5000 doświadczenia, mamy ekspercką magię zniszczenia. Czy to oznacza, że ja teraz będę miał tutaj implozję? <laughs> Mam implozję, zajebiście. Impregnowana strzała i implozja. Co o tym myślicie? Ja myślę, że to całkiem niezłe połączenie. Zawalczmy. No nie, no was tutaj absolutnie nie jest na tyle, żebym ja tutaj miał się czego obawiać, słuchajcie, no. Przy tej ilości strzelca, którą mamy, ona autuje praktycznie każdą jednostkę, nie? 5000 obrażeń tam mi pokazywało. 5400 obrażeń, no kurwa, no słuchajcie. To naprawdę absolutnie tutaj nie ma mowy w ogóle o tym, żeby coś było nie halo. Kula ognia! Zajebiście! No to z tej magii zniszczenia sobie zdobywamy trochę. No i mamy kopalnię gracza czerwonego. To oznacza, że on gdzieś tam ma zamek. Ile gracz czerwony ma zamków, co? Liczba miast. Ma dwa zamki. Fioletowy ma tylko jeden zamek, więc jakbyśmy go odcięli od tego jednego chociaż zamku, to już by nam mega, mega dużo dało, nie? Przy okazji cały czas budujemy sobie obronę. I to też jest mega fajna rzecz. Dobra, Osir już tutaj nic nie zrobi. Co my to jeszcze możemy ulepszać w tym zamku, co? A, mag gildy. Jak najbardziej, rozwijajmy je. Tutaj również. Przydadzą nam się. Grupowo odbicie pociskowym. Czekajcie, ja muszę, oddam turkę, ale muszę na sekundę, dosłownie 10 sekund, muszę odejść od komputera. Coś zerknąć. Dobra, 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 guys, jest git. Jest wszystko git. Widzę, że tej tura gracza czerwonego jeszcze trwa. Ale to i tak nas nie boli. Szuruburu, krzesełkiem, poszuramy sobie. No i dzień dobry. Osirze, wracasz do zameczku. Dwie turki przeczekasz, dobra, do pełnej rekreacji coś się tu podziało? Chyba nie, z tego co widzę. Więc jest git, odbij mu to. Przyda nam się na pewno. Kryształowa grota. O, jakieś statystyki również się nam przydadzą. No i mamy zamek. No i mamy zamek. Bardzo mnie to cieszy. Magil czwórka. Tutaj chyba nas na nic nie będzie stać. No dokładnie na nic. Tych rzeczy na razie nie potrzebujemy budować, więc jest luzik. Oddajmy turkę. No póki co gracz czerwony jest teraz, no odwróciły się role, nie? Odwróciły się role po jego poprzedniej porażce. I mnie to cieszy. Zajmijmy mu chociaż ten zamek. Kim on tutaj jest? Kytra, dobra, a ty?
Średni, Jerbet. Okej, będziemy mieli walkę. Ciekawą walkę, tak mi się wydaje. A z tą walką zrobimy sobie tak. Uciekasz, serio, znowu uciekasz. Non stop tylko uciekasz i uciekasz, nie? Już mnie to wkurwia za przeproszeniem. Dawaj tu. No wyglądasz całkiem przyjemnie, muszę przyznać. Całkiem przyjemnie. Defenduj. Ty waituj. <clears throat> Teraz tak, czego się chcemy pozbyć? Nie ma cip, więc na pewno tak, ciebie. Ty mi też tutaj zrobisz niezły wjazd, więc ciebie. Ciebie. Ze szczęściem, fantastycznie. Ty mi go zatrujesz. Akurat najgorzej jak mogłeś. Niestety. Tutaj. 40 w ten sposób. 21, nie, no to wal jego. Go trzeba teraz ograniczyć, żeby on mi to jak najmniej strzałek zrobił. O jest, serio. Kula ognia. Ładuj w nią. Nie wiem, ile ich zdechło, ale na pewno trochę ich tam zdechło. Okej, okej, to było niezłe. I szkoda mojego namiotu medyka teraz, ale no to muszę przyznać, że to było całkiem niezłe. I kolejnego mi zatruwa. I to nie jest dobre. Zabijesz 70? Nie zabijesz. Ale i tak się wbijasz. Może szczęście siądzie. Fantastycznie, siadło. Ty waituj. Znowu ty. Zabijaj. Aj, ale hydry mają teraz ruch. Na hydry i tak by mi tu wleciały. O jest. Ależ straty. A ja bardzo nie chcę takich strat. W sensie takim, że nie chcę się z nim klepać w ten sposób, bo no, będzie mi tutaj robił złe rzeczy, nie? Co mi tam dałeś? Smutek. No dobra, niech ci będzie. Dobra, tam się ci parusza. Ja domyślam się, gdzie ona może teraz być, wiecie? 3, 5, no. Ona gdzieś tutaj w tym obszarze będzie cały czas. No Jezu, a teraz walczyć z nią to znowu bez sensu, totalnie bez sensu. Dobra, dawaj mi impregnowaną. 160 tylko? Serio? Z implozji zadajemy? A to mi się to nie opłaca w ogóle. Dobra, dawaj impregnowaną i lodowy promień. No i lodowym promieniem cię będziemy tutaj klepać, nie? Bo ta implozja to mi się tu kurwa nie opłaca za nic. No ma tę kwasową krew, no. Nie chcę go za bardzo atakować w ten sposób. No ale jak mi tutaj znowu będzie robił jesień z dupy średniowiecza. No wbijaj tu. 15 padło, dobra, to ta dwójka już tu niewiele zrobi, nie? Uciekł. Straty duże, ale uciekł, no. Ścieżki wolnej nie potrzebujemy, mistrza odwołania nie potrzebujemy, ekspercka magia światła, niech będzie. Zjebałem trochę tę bitwę, jeśli mam być szczery, no muszę przyznać, zjebałem trochę tę bitwę, ale już trudno.
Niech będzie, ich 11, zaklęcia przyswojone, super. Oni chyba mają magię zniszczenia jeszcze, nie? Głębokie zamrożenie, łańcuch błyskawic, zajebiście. Portal miasta, zajebiście. Który mamy level? 20, to już chyba powinniśmy mieć, dokładnie, mamy tą portal. Zajebiście, Jezusie, panie Krylie Lejson, jak dobrze. Dobra, jaram się. Nawet nie zobaczyłem, co on ma w tym zamku, ale już trudno. Odkrywajmy, odkrywajmy, zaraz się wycofamy na powierzchnię, tak mi się wydaje, ale... A, on ma wszystko w tym zamku. Zajebiście. Nie ma nawet pełnej rekrutacji zrobionej. Dobra, zatrzymała właśnie pełną rekrutację, o to mi chodziło. Dobra, to wydaje się, że gracz czerwony jest już w odwrocie. Pytanie, na ile jeszcze jest się w stanie zdobyć fioletowy? Na ile jeszcze jest w stanie fioletka powalczyć tutaj ze mną, nie? Bo wygląda na to, że gracz czerwony no stracił Yerbet. Może mi się uda zrekrutować? Uciekła, nie? Nie, nie uda mi się jej zrekrutować, szkoda. Może w nowym tygodniu się uda? Nie, zobaczymy. Chyba że on już ją po prostu zrekrutował, bo on jest pierwszym graczem, tak? W sensie on jest przede mną, czy nie? Dobra, moralki mi teraz spadną. Mogę się domyślić, że oni to w sumie opróżnili. Dajesz tutaj. Kolejne pipki. Czyżbyśmy tu mieli jakiegoś bohatera? Szanowni państwo? Chyba tak, nie? Chyba mamy tam jakiegoś bohatera jeszcze. Magilda piątkę, co wy na to? Magazyn zasobów pierwej. Nie, nie, no i teraz mamy jeszcze bardzo przyjemny, słuchajcie, bardzo przyjemny puścik złota. Gildie handlowe 400, ok. Bonusy z miasta 250, fantastycznie. No mamy ile? Dziennie 10 koła. Ok, mamy do rekrutacji 3 zamki, jeśli chcemy jeszcze bronić tego tutaj to 4. No ale mimo wszystko nie wydaje mi się, żeby to był jakiś wielki problem dla nas, nie? Ok, Eruina ma tutaj znowu jakąś armię, ale to będzie w takim razie tygodniówka, bo to jest gracz fioletowy, czyli może mieć maksymalnie z tydzień, tak mi się wydaje. Jeśli dobrze siebie rozumiem. I co, jest ten drugi jego? Nie, nie ma. No dobra, trudno. No dobra, trudno, też rekrutujemy wszystko, co on. Kurwa mać, ale nam nie starcza kasy. Dobrze, że już nie potrzebujemy tyle zasobów, nie? Już mamy to, co powinniśmy mieć, mamy rozbudowane. Może z pierdolniczkami to tak nie przesadzajmy za bardzo, ale podstawy chociaż miejmy. No i ta armia i tak wygląda mocno, jeśli mam być szczery. Wyzwanie? Dobra, spoko. Ty miałeś teraz zgarnąć armię, no ale no nie zgarniesz, no to naturalne, że nie zgarniesz teraz. Dzień dobry panu, Sorgalu, spoko. Niech ci będzie. Czy to jest zamek? Nie, czerwonego. Nie omieszkam się go nie zdobyć. Ta Yerbet tu jest. Skąd takie duże straty, jeśli mogę wiedzieć? Jestem cholernie ciekaw, skąd mam takie duże straty. Zapewne nam to jakimś łańcuchem pieronów walnęli, nie? Dobra. Wal tam. No i zobaczymy, co tutaj się stanie.
Nie, ta Jerwes przed chwilą uciekła, nie? Ona nie miała żadnych takich czarów. To ja nie wiem, z czego to było. Z czego takie straty wynikają. Szczególnie, że mamy trzech strzelców teraz. I jeśli dobrze liczę, to jeden, drugi. Okej, to jednak się nie 227, ale teraz właśnie, tu powinny być większe obrażenia. 8. Dobra, rozumiem, z czego były takie duże obrażenia. Jakbym łucznikiem uderzył najpierw Minotaura, może byłaby szansa zabić tego chłopa. Może byliśmy w stanie to zrobić bez tego, no ale i tak mamy ograniczone straty. No i gracz czerwony przestał istnieć. Więc już jedna rzecz jest za nami. No dobra. Kolejny tutaj mamy zamek na fulla i mamy już teraz 13 koła przyrostu, więc jest mega, mega zajebiście. Dobra, obronić się teraz przed tym fioletowym raczej to nie będzie jakiś mega duży problem, tak mi się wydaje. Jeśli mam być szczery. Jeśli tylko nam się uda wyrekrutować tą całą armię, kopalnię złota, skurwysyna ja nie miałem nigdzie. No to jestem trochę niepocieszony. Do ataku jak najbardziej, plus 2 do ataku. Przyjmę z wielką chęcią. Atakujesz nasz zamek, pytanie, czy nas atakujesz, czy nas nie będziesz atakował, nie? To jest ważne pytanie. Dawaj was, ilu wlezie. No i to jest, kurde, no już ta armia to jest naprawdę mocna. W zamku sądzę, że się wybronimy, nie? W zamku sądzę, że się wybronimy. No oddajmy Turkę. Osir przez to stoi, bo on nie może się wyrekrutować u siebie, dopóki nie będzie miał... Nie będziemy tutaj mieli pewnej obrony, nie? To do tej pory, dopóki Osir tam nie wyrekrutuje się, nie będziemy mieli tej pewności co do obrony, no to nic nie robimy, nie jesteśmy w stanie nim ruszyć. Dobra, już ci zostawię te siedliska wszystkie, bo ja chcę... Ja ci dam jeszcze trochę czasu, wiesz, panie Fioletowy, ja ci jeszcze trochę czasu dam na to, żebyś ty tutaj sobie urósł, żebyś sobie był z nami w stanie powalczyć. Dostaniesz trochę tego czasu antenowego. Tylko i wyłącznie dlatego, że ja chcę poznać ten scenariusz i ja chcę tutaj się nim trochę jeszcze pobawić. W tym momencie ty już jesteś w odwrocie. No jesteś poziomem średnim, mogę cię naklepać, tyle ci powiem. Ale ja chcę ci dać jeszcze trochę pożyć. No właśnie, to jest kolejny jakiś jego gówniarz, który mi nic generalnie nie zdziała. A ja chcę jednak tym tiru trochę powalczyć, trochę powbijać leveli. Jesteś nikim. Przyjmę to już. Przyjmę to. Ale mnie wkurwiłeś, więc ci zabiorę trochę tego. No właśnie, swój zamek to jest totalny, totalny lajcik dla mnie, nie? Totalny dla mnie lajcik. Straty na ten moment też mnie już tak naprawdę nie obchodzą, wiecie? Jeśli mam być szczery. Straty na ten moment też już nie są dla mnie jakieś mega, mega ważne. Na pewno tak, celem naszym będzie teraz to, żeby udać się na górę tutaj do kartografa, bo tu jest kartograf, bo skoro jest kartograf, to zgaduję, że będzie jakiś fajny easter egg. Przynajmniej może być jakiś fajny easter egg. Więc chciałbym go jeszcze sprawdzić sobie. Kuźwa, jak już rekrutujesz, o, to wrzuć ich tutaj do armii, żeby nie o tym szpał, jeśli on nas zaatakuje, nie? No, czyli w sumie można stwierdzić, że mamy sytuację ustabilizowaną. On nie jest w stanie nam chyba żadnego zamku tym zająć, więc light. Totalny light. Zabierzmy ci jeszcze, bądźmy na tyle wkurwiający, na ile ty jesteś. No, chodźmy też tu. Tu już ktoś był, szkoda. Chodźmy też tutaj.
No i co, moi kochani, dobra, na to nawet chyba nie będziemy sobie przedłużać. To już nie jest ciężko, ciężko już nie jest. Już nie jest ciężko. Co? Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się już jutro, w poniedziałek, kiedy to będę nagrywał na świeżo już, bo przypominam, że jeszcze się nagrywam, dogrywam się jeszcze w piątek, czyli nagrywałem się na zapas, więc wszelkie sugestie i tak dalej przeczytam, w sensie będę czytał na bieżąco, ale będę się mógł do nich ustosunkować dopiero jutro, czyli w poniedziałek. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się już w poniedziałek. Pytanie, w jakich nastrojach po dzisiejszym dniu, nie? Ale tym razem bez cliffhangera. Trzymajcie się, cześć!